Hallo moi drodzy patroni, witam was w pięćdziesiątym dziewiątym odcinku naszego podcastu Przydatne idiomy, zwroty i powiedzonka. I pewnie zastanawialiście się kiedyś, jak uniknąć niecenzuralnych słów i powiedzieć komuś po niemiecku, żeby się ulotnił, a w dodatku, żeby zabrzmiało to finezyjnie. Rozwiązaniem jest zwrot Mach dich aus dem Staub. Oznacza to dosłownie zrób się z kurzu, a jak wiadomo, kurz łatwo się unosi i przemieszcza. Sich aus dem Staub machen można odnieść również do ucieczki, do wyjścia po angielsku, do wymknięcia się ukradkiem, tak żeby nikt nie zauważył. Prawdopodobnie ma to związek z tym, że gdy dużo kurzu wzbije się w powietrze, to nic nie widać i można się wtedy niepostrzeżenie oddalić. Er hat sich aus dem Staub gemacht. Zniknął, wyszedł niepostrzeżenie. Weźmy przykład. Ich mach mich aus dem Staub. Wohin gehst du? Ich muss noch zum Zahnarzt. Tschüss. Bis dann. Przetłumaczmy sobie ten dialog. Ich mach mich aus dem Staub. Co możemy tu przetłumaczyć jako spadam. Wohin gehst du? Dokąd idziesz? Ich muss noch zum Zahnarzt. Tschüss. Muszę skoczyć jeszcze do dentysty. Cześć. Bis dann. Na razie. Weźmy inny przykład. Hat jemand Markus gesehen? Ich wollte ihm noch etwas zeigen, bevor er geht. Er war eben noch hier, aber ich glaube, er hat sich schon aus dem Staub gemacht. Hat jemand Markus gesehen? Ktoś widział Markusa? Ich wollte ihm noch etwas zeigen. Chciałem mu coś jeszcze pokazać, bevor er geht, zanim wyjdzie, zanim pójdzie. Er war eben noch hier. Przed chwilą jeszcze tu był. Aber ich glaube, ale myślę, er hat sich schon aus dem Staub gemacht, że już się ulotnił. Er war eben noch hier, aber ich glaube, er hat sich schon aus dem Staub gemacht. Przed chwilą jeszcze tu był, ale myślę, że się już ulotnił. Weźmy jeszcze inny przykład. Hör mal, ich habe schon die Nase voll von deinem rassistischen Gelaber. Mach dich lieber aus dem Staub, bevor ich meine Nerven verliere, sonst verpasse ich dir eine. I cóż to znaczy? Hör mal, słuchaj no. Ich habe schon die Nase voll von deinem rassistischen Gelaber. Mam już po dziurki w nosie twojej rasistowskiej paplaniny. Mach dich lieber aus dem Staub, lepiej znikaj, bevor ich meine Nerven verliere, zanim stracę panowanie nad sobą. Sonst verpasse ich dir eine. W przeciwnym razie cię strzelę, dam ci w gębę. Tak to można przetłumaczyć. Ja, także wykorzystać możecie ten zwrot jak chcecie. Albo mówiąc, że spadacie, albo żeby ktoś spadał. Ja, also ich mach mich aus dem Staub. Tschüss und bis zum nächsten Mal. A kto jeszcze nie ma mojej książki sto ilustrowanych niemieckich idiomów z ćwiczeniami, ten może sobie ją oczywiście w internecie nabyć. Zachęcam. No i do usłyszenia następnym razem. Tschüss, bis dann.